Siemaneczko widzowie, witam was w dzisiejszym odcinku. Dziś troszeczkę nietypowo, dlatego że pobawimy się troszeczkę tą płytką od uszkodzonego dysku. Możecie zobaczyć, że ona jest tutaj uszkodzona, zresztą był o niej film. A skoro nie działa, no to można chociaż pobawić się i porobić na niej zwarcie na tej płytce od dysku twardego H D D na interfejsie A T A. Tutaj jeszcze możecie zobaczyć. No, więc to będzie taki krótki odcinek. Mówiłem, że będą krót-, króciutkie odcinki. Jeśli wam się takie odcinki krótkie, z-, na przykład z takiej też zabawy uszkodzonych części będą się wam podobały, no to będzie takich odcinków więcej. Powiem wam, że jak na razie to nieźle to zaczęło rąbać smrodem i w ogóle. No płytka aktualnie prezentuje się tak. Trochę się przypaliła, strasznie śmierdzi, bo wszystko poleciało jeszcze na mnie. Się nawdychałem tego. Okropny smród. Ja idę na chwilę na dwór się <laughs> przewietrzyć i wracam, jak tutaj też się trochę przewietrzy w tym pokoju.
Dobra widzowie, ja tutaj pourywałem troszeczkę części z tej płytki. No i jeszcze chwilę może spróbuję zraz zrobić na niej zwarcie i myślę, że starczy. Dobra, tutaj przesunę tą płytkę trochę, bo te kable mi nie starczają. Kurde, nie pykło. Dobra, spróbujmy jeszcze cokolwiek złapać. O! Już większość rzeczy jest popalona, dlatego jest ciężko jakiekolwiek zwarcie tu zrobić. Ogólnie problem polega też na tym, że zasilacz warsztatowy nam się wyłącza, jak robi się jakieś większe zwarcie, dlatego znowu muszę go uruchomić. No i niestety. O, mam nadzieję, że tutaj to widzicie. Kurde, te kable już się pokrzywiły, będzie trzeba je wymienić kiedyś. No już nie ma co. Kurde, tego się nie spodziewałem. Dobra, ja przed chwilą obejrzałem właśnie tą poprzednią część, którą nagrałem. No i mogę wam powiedzieć, że nie nagrał się najlepszy urywek, ale ja tego nie wytnę, bo ja, moja reakcja tam była po prostu piękna, się wystraszyłem, bo ja się w ogóle nie spodziewałem tego, że to jeszcze strzeli. No, a nieźle strzeliło, no, więc nasza płytka wygląda tak. Jeśli byście chcieli więcej takich głupich i śmiesznych odcinków, bo w sumie ten odcinek nie miał żadnego celu, to miało być tylko śmieszne i takie odstresowujące, bo no, nie oszukujmy się, ale takie zwarcia czasami są nawet, nawet fajną taką zabaweczką, można się fajnie pobawić, chociaż nie, nie zachęcam, żeby nikt y, coś takiego tutaj robił, bo można się czasami nieźle przestraszyć, bądź coś uszkodzić, więc nie polecam tego naśladować.
Ja trochę się zestresowałem w ostatnim momencie, dlatego tego nie wytnę. Robiłem to jakoś może drugi raz w swoim życiu, dlatego też, no, dlatego też tak się troszeczkę tym stresowałem. No, więc jeśli wam się podobał ten trochę taki śmieszny i bezsensowny odcinek, możecie zostawić łapeczkę w górę na kanale, znaczy pod filmem, subskrypcję na kanale, komentarz też jest mile widziany, napiszcie też, czy chcielibyście więcej takich filmików, no to coś pomyślimy. Jak na razie filmy pojawiają się, tak jak zauważyliście, trzy razy w tygodniu o piętnastej trzydzieści i będę starał się tego cyklu jak na razie trzymać. Więc cześć, do kolejnego odcinka, siema.